Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając głośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli na żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Co wy robicie? W ten dwudziestego piątego grudnia jest dniem bardzo wyjątkowym. A wiecie może dlaczego?
To dlatego, że dzieci nie muszą iść do szkoły i mogą spać do południa, tak?
Nie, kochana. W ten szczególny dzień narodził się ktoś bardzo wyjątkowy. Pan Jezus. Przyszedł na świat, aby zbawić wszystkich ludzi.
No przecież! A jak ludzie przeżywają ten dzień? Co takiego robią, aby oddać hołd swojemu Zbawicielowi?
A, no właśnie. Chodźcie, pokażę wam.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówią to pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. O niebieskie duchy i posłowie nieba, powiedzcież wyraźniej, co nam czynić trzeba, bo my nic nie pojmujemy, ledwie ze strachu żyjemy. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo. In excelsis Deo. Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go Matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go, Matulu, w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go, Matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go, Matulu, w płaczu utulaj.
O jacie, ale szopka! Muszę zrobić kilka fotek. Ale Maciek będzie miał radochę w szkole, jak zobaczy, co się tu działo. Jeszcze jedna. Mmm, miodzio, mogę zwijać na chatę.
Co tu się dzieje? A, to znowu on. Przez niego w sobotę musiałem wysprzątać cały dom. Każdego roku to samo. Sprzątanie, goście, goście, sprzątanie. Nuda. Idę pograć w nową Fifę. To od Mikołaja.
O, to chyba ten Jezus, o którym widziałem tak dużo postów na Facebooku. To musi być ktoś super, byle kto nie robi tak dużo szumu w internecie. O, dam mu tablet. Na pewno mu się przyda. Może nawet zostanę jego pierwszym znajomym. Ale będzie szpan, jak koledzy zobaczą. Masz, czekam na wiadomości.
Tak właśnie dzieje się na ziemi. Mało który człowiek pamięta, czym są święta Bożego Narodzenia. Ci, którzy trwają w wierze, będą zbawieni właśnie przez to malutkie dzieciątko.
Taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa, ptakom, ptaki, drzewom, tchnienie wiatru, płatkom śniegu. Taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś na rok go składa w darze. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc Wigilia zapach niesie.
Jeżeli tak uroczyście obchodzimy narodzenie Jezusa, czynimy to dlatego, aby dać świadectwo, że każdy człowiek jest kimś jedynym i niepowtarzalnym. Jan Paweł drugi. Niech radość zrodzona w święta Bożego Narodzenia zagości na stałe w naszych domach, a światło Gwiazdy Betlejemskiej zawsze jaśnieje na naszej drodze. Ogrzewa nasze serca i pomaga w trudnej codzienności. W nowy rok dwa tysiące czternasty wejdźmy odrodzeni, pełni życzliwości i niezachwianej nadziei, że naszym udziałem będzie radość, dobroć i wielka pomyślność. Tego wszystkiego życzy dyrekcja, nauczyciele, uczniowie Publicznego Gimnazjum numer dwa imienia Jana trzeciego Sobieskiego w Lubaczowie oraz członkowie Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży. Na koniec wspólnie zaśpiewajmy kolędę wśród nocnej ciszy przy akompaniamencie naszego wspaniałego księdza Stanisława.
Chciałem Wam serdecznie podziękować w imieniu nas wszystkich za wspaniały program bożonarodzeniowy. Życzę Wam zdrowych, spokojnych świąt oraz żeby ten uśmiech na Waszych ustach towarzyszył Wam w każdym dniu nowego dwa tysiące czternastego roku. Zgodnie z tradycją bożonarodzeniową również i my, y, stoi piękna choinka, pod choinką y, jakąś paczuszkę chcemy Wam przekazać, która tam była z kolegą zastępcą.
Mamy, w tym roku mamy dary również dla Jezusa, prawda?
Tak, i, i dla dla świętego Józefa, żeby, żeby to podzielił sprawiedliwie.
Tableta nie mamy,
Dziękujemy Wam bardzo.
I na ręce Maryi również. Na pewno. Dziękuję.
Dziękuję Wam.